Jak to jest, że w kranie płynie ciepła woda, a grzejniki zimą grzeją? Skąd w ogóle bierze się ciepło? To niektóre z pytań, którymi najmłodsi zasypują swoich rodziców i opiekunów. Tym razem z odpowiedzią na nurtujące pytania przyszli profesjonaliści. Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Dębicy odwiedziły ciekawe świata dzieci.
Ciepło bierze się w elektrociepłowni. Ciepło bierze się z panelów słonecznych.
W wagonach jest węgiel, który później się spala, oczyszcza się spaliny z pyłów i małe spaliny idą i takie mniejsze spaliny, bardziej czyste idą od tego komina.
Ciepło jest wysyłane rurami. Do różnych budynków, do bloków, do grzejników.
Produkcja ciepła wcale nie jest taka prosta do zrozumienia. Teoria i suche informacje nie wystarczyły. Zaproszone dzieci miały okazję na własne oczy zobaczyć, co dzieje się w dębickim zakładzie.
Będziemy oglądać fabrykę, jak to wygląda w rzeczywistości. Jak to wygląda ta praca? Chcę wiedzieć, jak się robi ciepło.
Za chwilę dzieci zostaną tutaj przeszkolone, wyposażone w środki ochrony osobistej, kaski, okulary i potem w grupach pod nadzorem osób dorosłych i opiekunów zostaną zaprowadzone na teren ciepłowni i w skrócie pokażemy im właśnie, jak odbywa się wytwarzanie ciepła. Dzisiaj zdaję sobie sprawę, że nie każdy wie, jak to funkcjonuje i myślę, że to będzie dla tych dzieci też ciekawe doświadczenie.
Wycieczka po Miejskim Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej w Dębicy z pewnością była dla zaproszonych uczniów niecodzienną lekcją techniki. Dzieci dowiedziały się, jak wygląda cały proces powstawania ciepła od przyjazdu do zakładu wagonów wypełnionych węglem, aż do doprowadzenia podgrzanej wody do gospodarstw domowych.